Cześć, z tej strony Mikaty. Jako, że jestem generalnie wielkim fanem roweru, uwielbiam jeździć na rowerze, kocham rowery, jeżdżę codziennie na rowerze, tak dzisiaj zagramy w obby na rowerze. No bo co? No bo co, lubię, to niech będzie. Jest to gra dosyć ciekawa, wszystko rozgrywa się na rowerze, nie zsiadamy z tego roweru i tak na dobrą sprawę co? No ciśniemy, ciśniemy przez tor przeszkód. Tutaj mamy kulę. Jaki rower jest, każdy widzi, jest to jakiś tam rodzaj BMX-a, powiedzmy, że my ciśniemy. Tutaj przeszkody <laughs> są dosyć ciekawe. Są takie, powiedzmy, że typowo wipeoutowe. Nie wiem, czy kojarzycie, co to jest wipeout. Jak nie wiecie, odpalcie sobie na YouTubie bądź innych mediach tego typu. Jest to coś a la Ninja Warrior, ale powiedzmy, że te przeszkody są troszkę inne i według mnie trochę ciekawsze. I dużo śmiechu tam jest generalnie, tak więc podejrzewam, że tutaj też będzie dużo śmiechu. Tutaj trafiliśmy na jakąś zaporową przeszkodę. Widzę, że nie będzie łatwo to przejść cały czas, jakoby to nas kuje, przez co nie przechodzimy tego, ale dobra, no może w końcu pójdzie, może w końcu uda nam się przejść. No, widzę, że może być to dosyć trudne. W końcu, może tym razem, może tym razem, może tym razem. Nie, jeszcze nie tym razem. Ale może teraz, może teraz, może teraz obijamy się. Nie. Nie, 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 nie. Jest to dosyć trudne. Ajajaj, no tym razem byłem blisko. Standardowo zachęcam do subskrybowania kanału, standardowo zachęcam do łapek w górę, do komentarzy i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli lubicie mój kanał, jeżeli uważacie, że te filmy są warte czegokolwiek, to ja was jak najbardziej zapraszam do tego typu aktywności. Próbujemy dalej, no jak widać, no nie jest to proste, podejrzewam, że jak to przejdziemy, to potem już przejdziemy wszystko. Ale <laughs> widzę, że może to nie być takie proste. Może w końcu, może w końcu, ja już nie patrzę nawet, ja to chyba na oślep zrobię. Ajajajajaj. Może tym razem nie, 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 nie. No już tutaj byłem blisko. Nie, jeszcze nie tym razem. Jeszcze nie tym razem. Może, aj nie, jeszcze nie teraz, może teraz. No nie, no nie, no nie, no nie, może nie tym razem, a może teraz, może teraz, nie, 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 Mikaty, nie. Znowu nie. Ja nie wiem, ile tutaj mam tych prób. Masakra jakaś, no mówię wam, no tragedia padaka, ale aj, no nie, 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 to co cały film będzie o tym, jak próbuję przejść jedną przeszkodę, no nie, nie, nie może tak być. Może teraz, może teraz, może teraz.
Ajajaj. No nie, nie. Jak już zacznę się od tego obijać, to już koniec jest. To już jest koniec. Skip! Skip! No nie, dobra, nawet tekstura nie zdążyła mi się no, dobra, może teraz. No! Ah! Już powoli frustracja mnie tu dosięga, powiem wam szczerze. Ile można obijać się od jednej przeszkody? A widać, że można. Widać, że można. Ja to nie widać. Nie mam dzisiaj dnia do Robloxa. Ale może w końcu się zaraz uda. Może się nie tym razem, nie tym razem, jeszcze nie. Co u was słychać? Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Jak wam idzie w pracy, w szkole, w życiu prywatnym? Mam nadzieję, że wszystko idzie zgodnie z planem. Bo u mnie tak niekoniecznie, ale może ten... Nie, nie, no nie. Uuu, dobra, dobra. Skup się, Mikaty, skup się. Mówiłem, że zapraszam do subskrybowania i lajkowania kanału, czy nie? Nie, nie mówiłem. <laughs> To wam mówię, ale straszne to jest, nie? To zablokowało mnie totalnie. Zablokowało mnie totalnie, ta przeszkoda mnie rozwaliła na łopatki. Bardzo chciałbym pokazać wam resztę gry, ale ja coś czuję, że to będzie straszne, że to będzie takie, no nieciekawe. Może teraz nie.
Może teraz, może teraz, może, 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 nie. Wiecie co? Dobra, ja może powiem tak. Zacznę się cieszyć, jak to przejdę, co? Bo ja już tutaj nie mam pomysłu. Jest! Jest! Udało mi się! Udało mi się, jest! Dobra, dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Okej, a co tu? Co tu mam robić? O, a tu czekaj, jakaś platforma jest. Tu jest jakaś a, musimy na to No dzięki, dzięki, dzięki. Dziękuję serdecznie. No teraz... Nie teraz. Próbujemy. Tu jest jakaś taka latająca platforma, na którą podejrzewam, że trzeba wskoczyć i wtedy... Trzeba wskoczyć i wtedy ona nas przeniesie dalej. Ona wtedy nas przeniesie dalej i mam nadzieję, że wtedy coś pójdzie da... A, trzeba je na jedną na drugą przeskakiwać i co? Trzecia naprawdę tu jest jeszcze? No dobra. A nie, dobra. Dwie, a, są dwie i można je tak. Dobra, ciach, mamy kolejną przeszkodę. A to co? A, to może być ciekawe. Czyli tak, musimy, nie można dotknąć tych czerwonych, różowych prętów. Wiatr wieje nas w górę, my ciśniemy dalej. Dobra. Tylko gdzie dalej? Aha, tam coś trzeba przeskoczyć. No dobra. Okej. Nie, dalej nie. Może teraz, może teraz nie, nic. Dobra, może teraz. Dobra. No, widzicie, to obby na rowerze tak na dobrą sprawę nie jest takie proste. Jest to tak naprawdę jedno z trudniejszych obby, jakie widziałem. Ostatnio nagrałem, co ja tam obby bez skakania, też mi się bardzo podobało. I było naprawdę w porządku. Tutaj coś czuję, że tak łatwo nie będzie tych prętów tutaj, tych czy cokolwiek, to nie wiem, cokolwiek to jest, jest tutaj dosyć dużo i przelecieć przez to to jest naprawdę nie lada wyczyn. I co? I nie jest to takie proste. I tak na dobrą sprawę, co gram już niecałe 10 minut, a jestem na trzeciej przeszkodzie. I nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, ale dobra, no czasem trzeba i takie rzeczy nagrywać, czasem trzeba i w takie rzeczy grać, znaczy trzeba, no nie trzeba, ja chcę. Ale dobra, okej, nie będę tutaj jakoś tam marudził. Powiedzmy, że jest jeszcze w miarę okej. Nie, nic, nic. Dobra, może teraz, może teraz. Nie, nie, ale byłem naprawdę blisko. Byłem naprawdę blisko. No, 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 no.
No. Aj, aj, aj. W głowę się walnąłem. No dobra, okej. Dobra, teraz, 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 teraz. No. O, jest, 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 mam to. Nie! Nie no, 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 no. O, ale to, co robię, to jest hardcore. To, co robię, to jest hardcore. Jest, jest, przeszedłem, jest, jest, zaliczone. Dobra, fajnie, ciach, mamy to. Dobra, kilka przeszkód naraz przeszedłem, to jest naprawdę czad, to co się stało. Na pełnej petardzie jechałem. Jezu, tylko tego nie dotknąć, bo to od tego się odbijemy i tutaj leżymy powolutku, powolutku, powolutku. Aż do skutku. Jest, jest. I to tutaj na pełnym gazie jedziemy. Uda się, to się uda, nie uda, to nie uda. Ciach, wyskocznia. Dobra, fajnie, jedziemy, ale się rozpędziliśmy. Jest tu strzał. Dobra, tego nie dotykamy. To znaczy, że odkąd zaczynamy? Od... Dobra, jest. Uuu, a to ciekawe. No to ciekawe. Okej, w ten sposób. Dobra, powoli, powoli. A, okej, dobra. Już wiem, co trzeba robić. Czyli tutaj po prostu trzeba się odbić od tej trampoliny. Pam! No, udało się, fajnie. A to? To wygląda fajnie. Tutaj te kółka się obracają, to nie można... A, to takie te odbijacze. Czyli najlepiej na nie najechać po prostu. Dobrze, dobrze, jest, super. Dobra, petarda. Czyli w te platformy trzeba trafić i wtedy ciśniemy dalej. Wtedy, okej, super. Super, super. Niechaj będzie. I lecimy. Spadamy w dół. Może teraz na platformę. Oczywiście standardowo przypominam, że można kanał subskrybować, pod filmikiem można dać lajka, chociaż tutaj powiem wam szczerze, tak jak męczyłem się z tamtą przeszkodą, to nie wiem, czy ja zasługuję na jakiegokolwiek lajka, dlatego będę wdzięczny za cokolwiek. Dobra, ja tutaj was zostawię standardowo z tej strony Mikaty. Widzimy się, słyszymy się, no bardziej się pewnie usłyszymy niż zobaczymy, no zobaczymy chyba, że na filmiku zobaczycie mnie jako kota. So close. Więc co, na razie bawcie się dobrze i co, wszystkiego dobrego dla was.